Kolejny dzień z dużą liczbą nowych infekcji SARS-CoV dwa. Ministerstwo Zdrowia poinformowało o ośmiu tysiącach siedmiuset siedemdziesięciu siedmiu nowych przypadkach zakażenia koronawirusem. Zmarło dwieście czterdzieści jeden osób.
Niestety obserwujemy ten trend wzrostowy i niestety to trzeba powiedzieć, że to już jest ten początek trzeciej fali. Jak ona wysoko dojdzie, na, do jakiego pułapu sięgnie, to już zależy tylko od naszej własnej odpowiedzialności ludzkiej.
Minionej doby wykonano blisko pięćdziesiąt tysięcy testów. Najwięcej nowych przypadków wykryto na Mazowszu, Śląsku i Pomorzu. Z kolei najmniej w województwach opolskim, świętokrzyskim i podlaskim.
Po tym już roku właściwie trwania pandemii możemy powiedzieć, że jest cała gama objawów. Pierwsze, które, o których myślimy, to są oczywiście objawy ze strony układu oddechowego. Teraz widzimy, że dosyć często zakażenie objawia się pod postacią po prostu ostrego zapalenia zatok. To są też bardzo często objawy grypopodobne.
Obecnie zajętych jest tysiąc trzysta sześć respiratorów. To o jedenaście więcej niż wczoraj. Na kwarantannie przebywa blisko sto sześćdziesiąt cztery tysiące osób. Dwa dni wolnego od pracy przysługują tym, którzy zdecydują się honorowo oddać krew i osocze. Nowe prawo obowiązuje od dwudziestego szóstego stycznia, a my sprawdzamy w Białymstoku, czy do stacji krwiodawstwa zgłasza się teraz więcej chętnych.
Z pewnością zmiana tych przepisów wpłynęła pozytywnie, więcej dawców się do nas zgłasza. Są teraz dni, w których zanotowaliśmy nawet tak naprawdę stuprocentowy wzrost zgłaszalności dawców, ale statystycznie każdego dnia przychodzi do nas dwadzieścia pięć procent osób więcej niż, niż było to przed zmianą ustawy.
Przed Białostockim Centrum Krwiodawstwa można było spotkać sporo osób, które przyszły oddać krew.
Dla mnie to kompletnie bez znaczenia, ponieważ czy jeden dzień, czy dwa dni wolne, to i tak bym tutaj przyszedł.
To zachęci większą ilość osób do oddawania krwi, która jest teraz bardzo potrzebna.
Szczególnie potrzebna jest krew grupy zero, stąd apel do osób z tą właśnie grupą o zgłaszanie się do regionalnych ośrodków. Driftował na lodzie, a obok stały dzieci. Początkowo policja mówiła o ryzykownym zachowaniu kierowcy i grożącej mu karze, nawet więzienia. Skończyło się jednak na dwustuzłotowym mandacie. Do niebezpiecznej sytuacji doszło w ubiegłym tygodniu. Kierowca driftował po zamarzniętej tafli Bugu w bliskiej odległości od bawiących się tam dzieci. Teraz wyszkowscy policjanci mówią o wykroczeniu i tłumaczą, że była to jazda samochodem nie po rzece, a płytkim rozlewisku, całkowicie zamarzniętym i bez ryzyka, by lód mógł tam pęknąć.
Na Marsie wylądował łazik Perseverance, czyli Wytrwałość. Zakończonemu sukcesem skomplikowanemu manewrowi towarzyszyła eksplozja radości w Centrum Kontroli Lotów w Pasadenie. Kilka minut później łazik wysłał pierwsze kilka zdjęć z powierzchni obcego świata.
Wow. I mean, just, just an amazing
Wow, to był niezwykły, wręcz niesamowity dzień. Jestem ogromnie dumny z całego zespołu i tego, co osiągnęliśmy w tych trudnych okolicznościach. Muszę się też pochwalić, że około godzinę po lądowaniu zadzwonił do mnie prezydent i jego pierwsze słowa brzmiały: gratuluję, stary. Wiedziałem, że to on i że nie jest to żaden psikus, tylko prezydent mógłby powiedzieć: gratuluję, stary.
words were.
Celem kosztującej około trzy miliardy dolarów misji jest poszukiwanie śladów życia organicznego na Marsie. Dodatkowo Perseverance zbada skład chemiczny Marsa, wykona serię pomiarów temperatury, prędkości i kierunku wiatru oraz ciśnienia i wilgotności. Misja Perseverance planowana jest na jeden rok marsjański, czyli w przeliczeniu sześćset osiemdziesiąt siedem dni ziemskich. Mieszkańcy wioski Jezero w Bośni i Hercegowinie z zapartym tchem wspólnie oglądali lądowanie łazika Perseverance na Marsie. Misja ma dla nich wyjątkowe znaczenie, bo najbardziej zaawansowane w historii mobilne laboratorium wysłane na inną planetę wylądowało w kraterze nazywającym się dokładnie tak, jak ich wioska.
Jezero, ali se onda
Kiedy się przedstawiam, mówię, że jestem z Jezera, ale żartując dodaję, że nie tego na Marsie. Ludzie pytają się mnie często, o co chodzi z tym Marsem. Wiele osób jeszcze o tym nie słyszało, ale jest w szoku, gdy opisuję im całą historię. Jestem dumny, że jest społeczność w Bośni i Hercegowinie, która ma swój krater na Marsie.
ima svoj krater na Marsu.
Neko iz jezera i bude nekad sutra inženjer u NASInoj ovaj, misiji ili nekim događajima, ali svakako veliki benefit.
Może któregoś dnia ktoś z naszej wioski zostanie inżynierem i weźmie udział w misji NASA. To wydarzenie ma dla nas wiele korzyści.
Północne Indie skąpane w gęstej mgle. Z bardzo ograniczoną widocznością zmagają się mieszkańcy stolicy oraz miasta Amritsar.
दिक्कतों का तो बहुत ज़्यादा सामना करना पड़ रहा है।
Borykamy się z wieloma problemami.
actually इस टाइम तो ऐसा सीजन है कि मतलब एकदम घर से आगे निकलते हैं फिर भी बिल्कुल नहीं दिखता।
Do tego doszła pogoda i mgły, które powodują, że nic nie widać.
एक बदलता हुआ मौसम का प्रभाव है।
Mgła utrudnia wielu mieszkańcom dojazd do pracy. Komunikacja miejska, choć kursuje, to niezgodnie z rozkładem.
Przez gęstą mgłę zupełnie nie widać tego, co dzieje się na drodze.
Drogi w Indiach należą do najniebezpieczniejszych na świecie. Oprócz złego stanu nawierzchni, problemem są nieodpowiednie wyszkolenia kierowców, nieegzekwowanie przepisów przez policję oraz dopuszczenie do ruchu pojazdów niespełniających norm bezpieczeństwa. Gęsta mgła dodatkowo zwiększa ryzyko wypadków.
Strach padł na mieszkańców wioski Mecencjani w środkowej Chorwacji. W samej wiosce i na okolicznych polach pojawiło się około dziewięćdziesięciu lejów krasowych, które zagrażają budynkom. Niektóre mają nawet piętnaście metrów średnicy i wciąż się powiększają.
Pa oštećena je, prozori su ispucani, stepenište je nepristupačno, nesigurno, ne može se prići.
Uszkodzone są okna, komin i schody. Powiedziano mi, że powinnam jak najszybciej opuścić dom. Jeśli zostanę, robię to na własne ryzyko.
Rekli su mi da
Według geologów leje powstały w wyniku trzęsienia ziemi, które nawiedziło środkową Chorwację dwudziestego dziewiątego grudnia. Żywioł zabił siedem osób i wyrządził ogromne szkody materialne.
Jedino je sad uh, u cijeloj ovoj priči zanimljivo to da su se te rupe otvorile u jednom vrlo kratkom vremenu, uh, imamo ih relativno puno i one su rezultat potresa, dakle potres je bio trigger koji je jednostavno sve te procese ubrzao.
Z geologicznego punktu widzenia ciekawe jest to, że leje zaczęły pojawiać się tak szybko i w takiej liczbie oraz to, że powstały w wyniku trzęsienia ziemi. To ono przyspieszyło cały proces.
Naukowcy spodziewają się, że w najbliższych miesiącach pojawiać się będą kolejne leje. Pierwszego marca w domu aukcyjnym Christie's zlicytowany zostanie obraz namalowany przez Winstona Churchilla. Według szacunków może osiągnąć cenę w przeliczeniu nawet trzystu milionów złotych.
Churchill's paintings, a lot of the value for Churchill's paintings sits in uh, the history around um, who they were painted for, who they were given to, uh, and this is a, a crucially important story.
Na wartość obrazów Churchilla wpływa ich historia, dla kogo zostały namalowane i komu zostały ostatecznie podarowane. Ten obraz jest prawdopodobnie największy w jego twórczości.
It's arguably his most important painting.
Obraz został namalowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku po konferencji w Marrakeszu. Churchill podarował go ówczesnemu amerykańskiemu prezydentowi Rooseveltowi. Brytyjski premier zainteresował się malarstwem, kiedy skończył czterdzieści lat. Po raz pierwszy odwiedził Maroko w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. Namalował około czterdziestu pięciu obrazów inspirowanych tym krajem. Dotąd najwyższa cena, którą osiągnął na aukcji obraz Churchilla, to nieco ponad dziewięć milionów złotych. Sędziwa suczka jamnika o imieniu Urmel adoptowała dziecko. I to nie byle jakie. Jej podopiecznym jest bowiem mały dzik, który dostał imię Beethoven. Jak relacjonują mieszkający w Niemczech właściciele, Urmel bardzo szybko weszła w rolę opiekuńczej matki. I tak jamnik karmi małego dzika, a dzik daje się drapać za uchem i po brzuchu. Biega też po domu i rozrabia. Do państwa Kaldenów Beethoven trafił zziębnięty i wygłodzony. Jego biologiczna matka zginęła potrącona przez samochód. Ponieważ nikt nie chciał przyjąć małej sieroty, pan Kalden z zawodu weterynarz zabrał go do domu, gdzie, jak zapewnia, zostanie już na zawsze. Gdy podrośnie, dołączy do świni mieszkającej w ogrodzie, którą rodzina przygarnęła kilka lat temu.
Dziesiątki łabędzi z Ukrainy i innych krajów Europy nie poleciały tej zimy na południe. Nie miały zresztą po co, bo ciepło znalazły w zbiorniku służącym do chłodzenia Chmielnickiej Elektrowni Jądrowej na zachodzie kraju.
Kiedy spada temperatura i zamarzają zbiorniki wodne, ptaki przylatują tutaj. Panują tu dla nich idealne warunki.
Akwen ma powierzchnię około dwudziestu kilometrów kwadratowych, a jego temperatura nie spada poniżej dziesięciu stopni Celsjusza, nawet w najsroższe zimy. Do tego w wodzie jest wiele skorupiaków i roślin, które zapewniają łabędziom odpowiednią dietę. Ptaki dokarmiane są też przez okolicznych mieszkańców.
Cudownie mieć takich sąsiadów, przylatują tu co rok, co oznacza, że podoba im się, jak są traktowane przez ludzi. Czują się tu dobrze. To budujące, że ludzie potrafią się wykazać człowieczeństwem, które ptaki po prostu wyczuwają.
Wyczyściłeś, to nie zdezynfekowałeś.
Sanetol czyści i dezynfekuje.
Mam dezynfekować codziennie?
A jemy codziennie?
I tym bardziej w łazience. Sanetol, dziewięćdziesiąt dziewięć procent ochrony.
To Marta. Zobaczmy, ile jej potrzeba do szczęścia. Ma jedną walizkę, ale była z nią wszędzie. Jedne buty wieczorowe, ale przetańczyła w nich wiele. Jednego chłopaka, ale bywa, że z mamusią w komplecie. Wprawdzie konta masz trzy, ale wszystkie w jednej aplikacji. Marto, to ty jesteś prawdziwą minimalistką.
Raczej maksymalistką. Maksymalnie robię swoje.
A łatwiej robić swoje, gdy aplikacja Moje I N G pokazuje twoje konta z różnych banków.
Gdy rozumiecie się bez słów. Razem fajniej. Słodka chwila od doktora Oetkera.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
To ty, Hamlecie, jak twoje zdrowie?
Kaszel suchy czy mokry? Oto jest pytanie.
Teraz nie musisz znać odpowiedzi na nie.
Wybierz Herbapect. Rozwiązanie doskonałe zarówno na kaszel suchy, jak i utrudnione odkrztuszanie. Nieprzypadkowo Herbapect jest tak często wybieranym syropem na kaszel. Herbapect numer jeden na twój kaszel.
Co? Ostatni raz dostałam takie kieszonkowe, kiedy miałam nie mówić, że mama...
Teraz w Carrefourze ceny niskie jak dawniej, a okazje takie jak nigdy. Produkty A G D z rabatem dwadzieścia procent w Ebonie, a środki do prania Vizir dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Carrefour, możemy kupować mądrze.
Każdy wie, że zwykłą suszarkę kupuje się góra na rok.
Chyba że będzie to Pegasus od Leifheit. Ta stoi, stoi i stoi, gdy inne już dawno się poddały. Leifheit. Dom na miarę czasów.
Super czy trochę super? Hmm, jest po prostu mega super. No, twój nowiutki, samodzielnie zrobiony regał. Ach, gładko poszło. Już dziś zapraszamy mistrzów majsterkowania na wielkie święto w Obi. Teraz setki produktów w promocyjnych cenach. Na przykład niezawodna wiertarko-wkrętarka, stylowy kamień dekoracyjny lub nieziemski plafon. Wybieraj z setek produktów w promocyjnych cenach. Zapraszamy do Obi i na obi kropka p l.
Kochanie, zwykłe filtry ci nie pomogą. O, Fervex zwalcza objawy przeziębienia i grypy. Genialny!
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
O, znowu mam jakieś podrażnienie w buzi.
Może to stan zapalny. Pewnie dlatego, że niezłe z ciebie ziółko. I na to pomaga Dentosept. To naturalny lek, który zawiera ekstrakt z siedmiu składników roślinnych.
Dentosept. Tradycyjny produkt leczniczy roślinny z określonymi wskazaniami wynikającymi wyłącznie z długotrwałego stosowania. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Dentosept. Ekspert na stany zapalne jamy ustnej.
Umiesz tak. I to potrafisz, i to. A myślisz, że stosowanie hybrydy jest za trudne? Nie masz kiedy? Masz. Wystarczy dwadzieścia minut. Nie umiesz? Wszystko umiesz. To nie dla ciebie. Wszystko jest dla ciebie. Nie wiesz, jak zmyć? Łatwo to zmyć. Przełom w stosowaniu hybryd. Neonail Simple. Trzy w jednym. Kolor, połysk i trwałość do dwóch tygodni. Malujesz, utwardzasz, gotowe. Hybrydy z proteinami. Simple od Neonail.
Mama jest zawsze naturalna, a tata pyszny.
Poznaj nowy ser Hochland. Naturalnie, że pyszny. sto procent naturalnych składników i sto procent pysznego smaku.
Kolejny wyścig z czasem. Gallo pomoże Ci go wygrać. Znajdź czas na smak. Gotuj szybko i zdrowo z Gallo. Zainspiruj się na gallo polska kropka p l.
Nie jest pewne, jak będzie kręcił się biznes, ale rowerzyści już czekają na wiosnę. W niepewnych czasach kieruj się tym, co pewne. Otwórz konto firmowe w mBanku z gwarancją zero złotych za prowadzenie i najważniejsze usługi przez dwa lata. Przedsiębiorco, zyskaj pewność.
Na program zaprasza sponsor Renault, producent elektrycznego Renault Zoe.